Siemaneczko, z tej strony Fire Dragon i w tym odcinku nagrywamy. Czekaj, dzwoni ktoś do mnie. Halo? Michał. Ja gram sobie na kompie. Na playu. No. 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 A tak, a mogę coś się zapytać? Może ojciec mi ten przyjść do tego technika od komputera. No tego laptopa. No. No aha. No tak, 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 tak. Pa, pa, pa. Rozmowa podczas pogadania. Rozmowa podczas pogadania. Rozmowa podczas nagrywania. No przecież. O, więcej strzał, super. This is fire! Fuck you! O, dobra. Kto mnie... No już idą za mną! Picki, picki, picki. Ręby! Nie! Ja na tym kurwa nie gram, nie!